Witam wszystkich, jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła, a dokładnie dwieście metrów od niej. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na nasze strony internetowe, do naszych sklepów salon dwa kółka kropka p l oraz quady polska kropka p l. Przypominamy, że wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz prowadzimy sprzedaż ratalną przez telefon. Proszę Państwa, jak Państwo dobrze wiedzą, jesteśmy autoryzowanym dealerem wielu firm, które sprzedają quady. Jesteśmy, mamy autoryzację C F Moto, T G B, Linhai, Segway, Access Motor, y, Apollo. Także jest tych firm troszeczkę, Bashan. W tej chwili, y, prezentujemy Państwu markę, z którą, y, związaliśmy się od tego roku, marka Segway. Y, w zasadzie mm, tutaj mamy dwa modele, które do tej pory do nas docierały. Modele Snarler, y, w wersji Sing S, tak zwany A T, A T S, A T sześć S. To były wersje jednoosobowo, jednoosobowe. Potem jest wersja A T sześć L, tutaj prezentowana, i jeszcze jest wersja A T sześć L Limited. To jest wersja z charakterystycznymi bedlockami i z możliwością podłączenia telefonu komórkowego. Ogólnie w tej chwili dotarły do nas wersje A T sześć L, e, i tutaj właśnie tą wersję Państwu pr-, po-, pokazujemy. Mod-, Quad Segway, pojemność, e, sześćset centymetrów sześciennych. E, I tutaj jeszcze drobna uwaga, występują, te quady występują w dwóch homologacjach. Mamy homologację jako pojazd samochodowy inny albo jako ciągnik rolniczy T trzy B. Przyjrzyjmy się teraz bliżej. Czterosuwowy jednocylindrowy silnik D O H C, pojemność pięćset siedemdziesiąt centymetrów, moc czterdzieści cztery kilowatów, e, moment obrotowy czterdzieści osiem, zapłon, elektroniczny wtrysk paliwa, chłodzenie cieczą i olejem plus tłoki chłodzone olejem. Napęd dwa razy cztery, cztery razy cztery, przełączany elektrycznie, skrzynia biegów automatyczna, hamowanie silnikiem, przedni dyferencjał z blokadą elektryczną, tylny dyferencjał również z blokadą elektryczną, rama, ze stali o wysokiej wytrzymałości, zwiększony rozstaw osi, wspomaganie kierownicy elektryczne, automatyczne trzytrybowe, przełączane na wyświetlaczu, zawieszenie niezależne, podwójne wahacze, amortyzatory hydrauliczne ze sprężynami progresywnymi, regulowane napięcie wstępne sprężyny, skok sto osiemdziesiąt milimetrów z przodu, dwieście dziesięć milimetrów z tyłu, hamulce tarczowe hydrauliczne z przodu i z tyłu i felgi e, czternastki. I teraz opony. czternaście z przodu dwadzieścia sześć razy osiem, z tyłu dwadzieścia sześć razy dziesięć. Długość całkowita dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, szerokość tysiąc dwieście osiemdziesiąt milimetrów, długość tysiąc czterysta trzydzieści milimetrów, prześwit dwieście siedemdziesiąt milimetrów, rozstaw osi tysiąc czterysta pięćdziesiąt milimetrów, wysokość siedziska dziewięćset trzydzieści milimetrów, masa sucha trzysta osiemdziesiąt pięć kilogramów, przedni bagażnik kompozytowy z antypoślizgową powierzchnią, nośność czterdzieści kilogramów, tylny bagażnik kompozytowy z, z antypoślizgową powierzchnią, nośność osiemdziesiąt kilogramów i zbiornik paliwa dwadzieścia trzy litry. Modele Segway występują ogólnie w, w trzech wersjach kolorystycznych. Pokażemy jeszcze przełączniki. Jeśli chodzi o wersje kolorystyczne, to jest w wersji czarny z żółtym, jest jeszcze wersja szara z niebieskim oraz wersja biało-czerwona. Jeśli chodzi o przełączniki, to standardowo z lewej strony mamy sygnał, światła awaryjne, złącz-, włącznik wyłączone, zasilanie lub włączone. Tu mamy kierunkowskazy, tu mamy odpalanie, <clears throat> tutaj mamy światła i przełącznik do wyciągarki z przodu, która oczywiście jest w standardzie. Po lewej stronie mamy oczywiście mechanizm gazu i elementy przełączające napęd, bądź też na dwie osie, bądź na cztery. I to by było chyba wszystko, jeśli chodzi o, o tego quada. Posiadamy w tej chwili w sprzedaży zarówno wersję T trzy B, jak, czyli wersję na cio-, z homologacją na ciągnik rolniczy, jak i wersję z homologacją na pojazd samochodowy inny. Zapraszam wszystkich na nasze strony internetowe salon dwa kółka kropka p l oraz kłady polska kropka p l. Zapraszam również wszystkich na nasz kanał na YouTubie, profil na Facebooku oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, salon dwa kółka kropka p l, kłady polska kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.